Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod znaku Strzelca. To będzie czytanie ogólne, więc jakby nie każdy może znaleźć odpowiedź na swoje pytania nurtujące go. Jeżeli macie Państwo sprawy prywatne, osobiste, zachęcam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Chciałabym Państwu bardzo podziękować za Państwa obecność na kanale. Chciałabym prosić o komentarze, lajki, nowe subskrypcje, które są, jak się okazuje, bardzo ważne dla jakichś tam wyliczeń YouTube'a, żeby kanał osiągał większy zasięg i żeby się rozwijał. Ja nigdy o to nie prosiłam, <laughs> ale okazuje się, że jakieś tam logarytmy, na czym ja się zupełnie nie znam, tutaj są ważne, więc zachęcam do aktywności. Osoby, które oglądają, a jeszcze nie subskrybują, bardzo proszę. Przechodzimy do czytania dla Strzelca na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I jeszcze jedno, proszę Państwa, u mnie nie ma żadnych strzelczyków, żadnych koziołków i tak dalej, tylko są strzelcy. Osoba spod znaku Strzelca. Dobra, zaczynamy. Wy w tym miesiącu, no pięknie, król kielichów. To może być ym, y, osoba, która jest Wam oddana, która jest wspierająca, która jest dojrzała emocjonalnie. Więc to możecie być Wy, którzy jesteście w pięknej relacji, oddani komuś. Możecie, może to świadczyć o relacji zarówno rodzinnej, jak i romantycznej, ale także o tym, że jakaś osoba spod znaku wodnego, która jest lub jakby z taką energią takiej ciepłej, wspierającej, przyjaźnie nastawionej, może tutaj być bardzo ważna dla Was w tym miesiącu. Co Wam może pomagać lub przeszkadzać? Jest kole-, teraz znowu następna osoba, bo karty dworskie to osoby, ludzie. I Królowa Monet to jest również ktoś, kto jest opiekuńczy, bo Królowa Monet przedstawia opiekunkę domowego ogniska, więc powiedziałabym, że tak, albo bardzo rodzinnie w tym miesiącu, w tym miesiącu, albo w związku, czy w jakiejś relacji bardzo fajnie. Możecie dostać wsparcie zarówno emocjonalne, jak i takie materialne, finansowe, więc powiedziałabym, że chyba dobrze na razie. Przyczyna obecnej sytuacji. Paź kielichów.
Tak sobie myślę, czy niektórzy z Was nie są w nowej relacji, czy kogoś nie poznali. Dla niektórych ta karta może mówić o dzieciach, więc tutaj jak na ten moment to pierwszy rzut to jest tak bardzo rodzinnie. Ci, którzy natomiast nie mają rodziny i na przykład poznali kogoś, kto mógł zwrócić ich uwagę, z kim się zaprzyjaźnili albo jakieś tutaj uczucie się pojawia, no to powiedziałabym, że to się może w fajną stronę rozwijać. Co przechodzi do przeszłości? Trójka monet. Trójka monet świadczy o mm, dużych jakichś planach, przedsięwzięciach, umowach, jakichś kontraktach. Ponieważ tutaj mamy, bo ta karta tak powinna leżeć, ponieważ tutaj mamy królową monet, więc powiedziałabym, że mogliście coś zacząć, jakąś, jakąś tutaj sprawę związaną z biznesem, z pracą, jakieś zakupy, jakichś zakupów dokonać, ale to nie są takie zakupy drobne, tylko to są rzeczy typu, nie wiem, działka, mieszkanie albo samochód minimum, bo tu są kontrakty, które mogą być takim, takie na piśmie albo, nie wiem, umowy notarialne, tak, tego typu sprawy. Tak jak powiedziałam, duże rzeczy. Ale macie tutaj wsparcie, bo te wszystkie osoby, które tutaj się pokazały, to są karty osobowe, to są tak nastawione pozytywnie, nastawione na pomoc, na, na takie no wsparcie emocjonalne to tak, ale no mówię, nawet ta królowa monet może to być nawet i wsparcie finansowe. Okej, no i dobrze. Królowa monet jeszcze może być osobą yy, gdzieś związaną z naszą pracą, dlatego że ona gdzieś tam rozdziela pieniądze, tak? Ona gdzieś tam decyduje o czymś, yy, co jest związane z finansami. O czym myślicie? No tutaj jest akurat czekanie na coś. Karta pokazuje osobę, która stoi i czeka i wygląda czegoś i wyczekuje, ale jakby nic tutaj nie ma działania, nawet ja nie wiem, czy tutaj jest możliwe działanie. W tej chwili można tylko wyczekiwać rezultatów tego, co wcześniej zostało zaczęte, zostało jakoś zapoczątkowane i to mi się wydaje, że ten, jeśli to by dotyczyło na, na przykład jakiegoś zlecenia albo jakiegoś biznesu, to jakby teraz tylko myślicie o tym, kiedy będą profity z tego, kiedy będzie efekt tego, co wcześniej zrobiliście.
Co w najbliższym czasie? As kielichów. No powiedziałabym, że naprawdę tutaj jakieś idą do Was yy, szanse, szanse, piękne szanse, proszę bardzo, na miłość, na związek, na relacje. Relacje wszelkiego rodzaju. Tak sobie myślę, że ta trójka monet, która mówi o umowie, kontrakcie, yy, proszę Państwa, jak się tak dobrze zastanowić, to na przykład małżeństwo też jest kontraktem, tak? No, tak to wygląda. Ale tutaj się pokazuje coś takiego, takiego szczerego, takiego yy, z serca. No bo wszystkie karty kielichów to są uczucia, więc jakby powiedziałabym, że no naprawdę macie szansę, możliwości kogoś poznać, albo jeżeli już kogoś znacie, to tutaj jakiś nowy etap w związku, jakaś poprawa w relacji. No bardzo ładnie to wygląda. Wasze nastawienie w tej sytuacji. Ósemka monet to może być skupienie się na pracy takiej zarobkowej, ale ósemka monet to jest w ogóle zaangażowanie w coś. O coś się staramy, nad czymś pracujemy, jakiś wysiłek wkładamy. To jest taka praca nawet po nocach, tak? Czyli jakby jeżeli jesteśmy w coś zaangażowani, to już całym sobą. Wasze otoczenie, as buław, <laughs> otoczenie was, że tak powiem, nakłania do działania, ale <laughs> przy tym asie kielichów ten as buław to tak naprawdę yy, dla niektórych z was może wskazywać na gorący romans, na taką um, gorącą atmosferę, bo tu są i emocje, i taka energia seksualna, e, i coś się dzieje. No, temperatura jest podniesiona naprawdę bardzo wysoko, bardzo wysoko. I to, to może być dość poważna relacja, dość poważna. Natomiast ci, których nie dotyczy tutaj y, taka interpretacja, tutaj jest zarabianie, skupienie się na realizacji jakiegoś projektu, ale mówię, to jest duża sprawa, jakieś, jakieś poważne zakupy, jakieś, no chęć macie naprawdę coś robić, coś działać. Pasja w was jest wielka, zresztą to jest w ogóle wasza energia, tak, buławy. Wasze nadzieje lub obawy. Paź mieczy. Paź mieczy dotyczy młodzieży, dzieci, uczących się, ponieważ podstawą tu wszystkiego też jest paź, więc powiedziałabym, że w czerwcu skupienie na dzieciach najbardziej może być. I powiem Państwu szczerze, że takie pierwsze skojarzenie, jakie mi przychodzi, no jednak zaczynają się wakacje. Niektórzy w czerwcu, niektórzy będą inaczej organizować opiekę dla dzieci, tak? To, że się w ogóle kończy rok szkolny i tutaj może być różne sprawy związane też z edukacją. Niektórzy będą wybierać szkoły, więc jak gdyby tutaj może być tak, takie skupienie na, na dzieciach. I rezultat.
Słuchajcie, no naprawdę, ale proszę o komentarze od tych osób, dla których, yy, dla których to jest, yy, oznacza rzeczywiście związek, bo pokazuje mi się as kielichów, dwójka kielichów, yy, paź kielichów, król kielichów i do tego jeszcze as buław. I powiedziałabym, że naprawdę niektórzy mogą wejść w piękną relację, relację romantyczną, relację opartą na miłości, z kimś dojrzałym do, emocjonalnie, albo z kimś dojrzalszym od siebie, ale chociaż niekoniecznie, bo tutaj są też paziowie, więc, więc jakby wiek nie gra roli, roli. Dla miłości wiek nie gra roli. Yy, I to może być yy, szansa na, na, na coś takiego poważnego, na takiego coś stabilnego, nie tylko tak romantycznie, że och, zakochujemy się i w ogóle, yy, prawda, nie stąpamy po ziemi. Nie. Tak jak powiedziałam, kontrakt, no powiedziałam o tym małżeństwie, więc niektórzy, no słuchajcie, bardzo fajne karty. Dwójka kielichów generalnie mówi o wsparciu, o przyjaźni, o jakimś, yy, o jakimś, yy, o jakimś takim yy, nastawieniu się na innych, otwarciu się. Więc <laughs> macie fantastyczne karty, bym powiedziała. Aż nie wiem, o co dopytywać. Na coś czekacie. No dobra, zobaczymy, na co czekacie. <laughs> Na lato? Na słońce? No lato będzie, będzie, bo w czerwcu się lato zaczyna, rzeczywiście. No i to jest taka radość. To jest... Tutaj jest, niektórzy może czekają na dziecko i może dlatego tutaj jest, yy, karty dzieci się pokazały. To też znowu niektórzy. A, no dobra, sprawdzamy tego króla, królową. Jeżeli się ktoś czuje samotny, to powiedziałabym, że naprawdę tutaj się może ktoś pojawić. Naprawdę. Albo ktoś jest samotny, nie tylko czuje się, ale jest samotny. W sensie, że jest singlem. Jest sam, a tu się ktoś może pojawić. Szansa na nowy związek, na trzeci as. Słuchajcie, normalnie bardzo, bardzo <laughs> dużo możliwości. Ja już nawet nie wiem, o co dopytywać się. Ten as buław. I jeszcze gwiazdę macie, słuchajcie. Po prostu jakiś bardzo szczęśliwy miesiąc. Ze wsparciem, z innymi ludźmi, z nowymi znajomościami, z nowymi y, możliwościami. Może tak bym powiedziała, z nowymi możliwościami. Przy czym y, nowe możliwości to nie znaczy, że to nie mogą być również y, jakby z poznanymi na nowo, nowo ludźmi. Y, przy was jest szansa na zrobienie czegoś, co po prostu wam jakiś fart, taki, takie, no w ogóle trzy asy, no i gwiazda. To po prostu już jest wow. Yy, I to wam może przynieść szczęście. To może być dla was taka, no, no, no taki łut szczęścia, gdzie się coś dzieje i nagle okazuje się, że wszystkie okoliczności są na tak.
Fantastyczne, fantastyczne po prostu. Mało tego, <laughs> jeszcze przy tej dwójce kielichów macie kartę szóstki buław, która mówi o sukcesie, o zwycięstwie. To, co zrobicie, będzie uwieńczone sukcesem. Dosłownie uwieńczone, bo tutaj mamy wieniec laurowy, proszę, proszę zobaczyć na tej karcie. Więc jakby, ja nie wiem, co tutaj jeszcze mogę dodać. Jest słońce, jest gwiazda, czyli dwie najlepsze karty Wielkich Arkan, plus jeszcze trzy asy. No to jest no, no po prostu coś niesamowitego, coś niesamowitego. Łapcie okazję i je wykorzystujcie, bo to jest możliwość zapewnienia jakiegoś stabilnego, yy, nie wiem, albo pracy, albo związku, albo zakupu jakiegoś, no niesamowite. Rada dla Was na ten miesiąc. Nie martwić się, nie, no, bo widać, że Wy na coś czekacie, dlatego nie martwić się, wysypiać się, nie produkować jakichś negatywnych myśli, bo miesiąc <laughs> będzie fantastyczny, czego Wam z całego serca życzę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.